Słoń waży pięć ton, a waga mrówki jest równa pół grama. Ile razy słoń jest cięższy od mrówki? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, no to wystarczy podzielić wagę słonia przez wagę mrówki. Aby móc to zrobić dobrze i bezbłędnie, to musimy mieć te same jednostki, czyli na przykład słonia zamiast w tonach to również wyrazić w gramach. Napiszmy sobie może tak. Słoń równa się, no i w treści zadania mamy powiedziane, że jest to pięć ton. No i zamieńmy te tony na gramy. Możemy to zrobić powoli, czyli najpierw tony zamieniamy na kilogramy. Jedna tona to jest tysiąc kilogramów, czyli zamiast literki T piszemy tysiąc kilogramów. I teraz tak samo możemy zamienić kilogramy na gramy, czyli wcześniejsze przepisujemy bez zmian, pięć razy tysiąc i jeszcze razy zamiast jednego kilograma to tysiąc gramów, jeden kilogram to tysiąc gramów, czyli wyszło nam, że nasz słoń waży pięć razy tysiąc razy tysiąc to jest milion. W skrócie możemy zapisać dziesięć do szóstej grama. No i teraz, gdy mamy już wagę słonia wyrażoną w gramach, to możemy podzielić wagę słonia przez wagę mrówki. No i ile to jest? Słoń waży pięć razy dziesięć do szóstej grama podzielić przez wagę mrówki jedna druga grama. Oczywiście tych jednostek w tym momencie, jak są identyczne, możemy się pozbyć, możemy je skrócić i dalej działamy tylko na liczbach. Możemy sobie zamienić to dzielenie na mnożenie, czyli mamy pięć razy dziesięć do szóstej razy, zamiast dzielić przez jedną drugą, to mnożymy przez dwie pierwsze, czyli po prostu przez dwa, czyli mamy pięć razy dwa to jest dziesięć, dziesięć razy dziesięć do szóstej to jest dziesięć do siódmej. No i tyle razy jest cięższy słoń od mrówki, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź B.